W Radzie jest tutaj trójka buław, karta bramy i jest tutaj jak najbardziej powiedziane, żeby sięgać po nowe, żeby tutaj nowe horyzonty poznawać, żeby w ogóle wychodzić poza horyzonty i słuchajcie, zdobywać, ryzykować, na pewno wychodzić ze strefy komfortu. Myślicie sobie, a już jestem za stary na to, żeby nagle uprawiać sport i zmienić swoje życie. Nigdy nie jesteśmy za starzy. Właściwie to nawet nie wiemy kiedy, no powiedzmy, czy w ogóle jutro nastąpi, więc już żyjmy tu i teraz. I tu jest zaznaczone, żeby właśnie przełamywać bariery, przełamywać granice, wyjeżdżać, zdobywać, poznawać. I tyle. Czego nie robić, czego unikać? I tutaj jest karta kapłanki. Po pierwsze, to może być, słuchajcie, kobieta, która na przykład próbuje was ściągnąć w dół, od czegoś